Cześć, witam bardzo, bardzo serdecznie. Dzisiaj pokażę Wam, w jaki sposób przygotować swój własny olejek z oregano. To jest akurat świeże oregano, które zerwałam w ogródku, tak zwana lebiodka pospolita, i właśnie z tego oregano przygotuję ten cudowny olejek. Ważne, aby ta lebiodka pospolita kwitła, była w pełnej fazie kwitnienia, ponieważ wówczas gromadzi ona najwięcej tych cennych substancji aktywnych, a zawiera między innymi karwakrol oraz tymol. Są to substancje o działaniu przeciwgrzybiczym, przeciwwirusowym i przeciwzapalnym. Olejek z oregano w ogóle ma bardzo szeroki wachlarz zastosowań. Działa przeciwreumatycznie, wspaniale wspomaga leczenie na przykład zapalenia kości czy stawów, ale równie dobrze działa przeciwpasożytniczo. Ma wspaniały wpływ na nasze trawienie oraz działa bakteriobójczo, nawet na takie bakterie jak salmonella. Leczy również wszelkie infekcje i przeziębienia. Wspomaga na przykład leczenie grypy. I dlatego warto sobie zrobić samodzielnie taki olejek z oregano. No faktycznie ważne jest, aby posiadać surowiec, ale nie wydaje mi się to niczym trudnym, ponieważ w ogrodzie bardzo dobrze udaje się uprawa oregano. Ważne, żeby była to odmiana oregano vulgare i z powodzeniem taką możesz dostać i sobie posiać. Ja mam oregano już kilka lat w ogrodzie i w jaki sposób je uprawiam, również znajduje się film na moim kanale, także jeżeli chcesz samodzielnie uprawiać oregano, odsyłam Cię do tego właśnie filmu, a na pewno będzie pomocny. Nie chcę w tym filmie rozwodzić się na temat zastosowań i właściwości walorów leczniczych olejku z oregano, bo te są niepodważalne i bardzo wiele informacji jest na ten temat, ale skupię się na przygotowaniu tego domowego swojego olejku z oregano. W tym celu potrzebny nam będzie właśnie surowiec, czyli liście oraz kwiaty świeżo zerwanego oregano, kwiaty w pełnym rozkwicie.
Tak jak w tym przypadku. Są bardzo aromatyczne, pachną naprawdę przepięknie i o to właśnie chodzi i liście również, a szczególnie jak się je potrze. Ach, pachną rewelacyjnie. Dobrze, także przystępuję do przygotowania tego cudownego olejku z oregano. Zapraszam zatem do dalszej części filmu. Najpierw obrywam listki. Tych brzydszych nie wykorzystuję oraz kwiatki. Wcześniej warto sobie otrzepać roślinę z ewentualnych szkodników. Nie podaję tutaj proporcji, ponieważ nie ma takiej potrzeby. Surowca umieszczamy tak około jeden do dwóch centymetrów od korka albo wieczka słoika, bo do zrobienia tego wspaniałego olejku z oregano wykorzystamy słoik albo ciemną butelkę. No ja preferuję ciemną buteleczkę, więc będę to robić w ciemnej butelce. Ale równie dobrze można wykorzystać słoik, a potem po dwóch tygodniach przelać zawartość do ciemnej butelki. No, ja już tutaj mam pewnie wystarczającą ilość. To, co nie zużyłam, pójdzie do suszenia. I teraz myję listki i kwiatki pod bieżącą wodą. Ok, mam umyte zioło. I teraz czekam, aż ono troszeczkę przeschnie. Kwiatki i listki już trochę wyschły, więc wkładam je do moździerza i utłukę, trochę utłukę, żeby wydobyć te cenne substancje. O, jaki zapach się roznosi podczas tego tłuczenia. Mm, jaki piękny. O, i wydziela się już olej. O to właśnie chodzi.
I teraz przerzucam to do buteleczki. Oczywiście ważne jest, aby tę czynność dokonywać czystymi, zdezynfekowanymi rękoma. No, teraz to zapewne w każdym domu znajdują się środki dezynfekujące, także z tym nie będzie raczej problemu. Bo najprościej mi do tej buteleczki nakładać tego ziela po prostu ręką. Ale ważna jest dezynfekcja. O, i nakładam tak jeden centymetr przed szyjką, przed zamknięciem. Jeszcze się zmieści. O, w sumie prawie do końca butelki nałożyłam, ale to nic nie szkodzi. Także w ten sposób to wygląda. Może być kiepsko widać, bo to jest ciemna butelka, ale jest tego ziela tak dotąd. Troszeczkę więcej, zresztą ono jeszcze osiądzie. I tutaj mi trochę zostało, więc przygotuję sobie drugą buteleczkę. Jeszcze mam tutaj w zapasie, ale to sobie zrobię później. O, tutaj wydziela się ten cenny olejek, te cenne substancje podczas właśnie tego ubijania. I teraz wlewam oliwę. Ja używam nierafinowaną oliwę praktycznie do samego końca buteleczki. Teraz zakręcam dosyć mocno, bo wstrząsnę, żeby to wszystko dobrze się wymieszało. Będzie to bardzo treściwy olejek, ale o to właśnie chodzi. I teraz wsadzam buteleczkę do zimnej wody i grzeję do stu stopni, czyli do wrzenia.
Jak już doprowadzisz do wrzenia wodę, to pozostaw tą buteleczkę z olejem z oregano tak na dziesięć piętnaście minut w tej ciepłej wodzie. Niech te wszystkie czynne składniki dobrze się uwolnią. I nie martw się, że w ten sposób popsujesz olej, czy olej będzie szkodliwy, ponieważ temperatura dymienia akurat oliwy, czyli oleju z oliwek, wynosi tak od stu pięćdziesięciu, a nawet do dwustu dziesięciu stopni Celsjusza, także o to się nie martw. I jak widać, jest to dosyć szybka czynność, także robiąc ten wspaniały olejek z oregano nie musimy się za bardzo namęczyć. Ważne jest oczywiście tylko to, aby posiadać ten świeży surowiec. Także teraz, w sierpniu, kiedy przypada czas na kwitnienie i zbiory oregano, jak najbardziej polecam zainteresować się tym ziołem. Po wyjęciu tej butelki z wody przechowuj olejek w ciemnym, suchym i chłodnym pomieszczeniu przez dwa tygodnie. Po tym czasie olejek będzie już zdatny do używania, czyli te wszystkie substancje się świetnie przegryzą i będzie on już posiadał te cudowne właściwości. Oczywiście istnieją przeciwwskazania do stosowania olejku z oregano i to należy mieć na uwadze. Jeżeli masz alergię na jakiś składnik, czy jesteś kobietą w ciąży, to lepiej po niego nie sięgaj. Mam nadzieję, że zainteresujesz się takim domowym sposobem wyprodukowania swojego olejku z oregano i będziesz cieszyć się jego przewspaniałymi właściwościami. Serdecznie pozdrawiam i pa pa! Oczywiście zapraszam na kolejne moje filmy.
A jeżeli chcesz być na bieżąco ze wszystkimi moimi filmami, koniecznie zasubskrybuj mój kanał i włącz powiadomienia, aby nie przegapić żadnego z nich. Odsyłam Cię również do innych moich mediów społecznościowych, takich jak Instagram, Facebook czy na mojego bloga, gdzie znajdziesz wiele cennych informacji. Linki do mediów społecznościowych oraz do bloga znajdują się pod filmem.